A moc wychodziła z niego i uzdrawiała wszystkich.
Moi drodzy, już na zakończenie, ponieważ to jest ostatnia transmisja w cyklu tych regularnych transmisji w naszej parafii. Chciałbym bardzo podziękować serdecznie tym wszystkim, większość z nas tu obecnych pewnie uczestniczyła w tych dniach wcześniejszych, uczestniczyła w transmisjach. Uczestniczyliśmy w tej naszej wirtualnej parafii, ale <clears throat> było też bardzo wielu przyszywanych parafian, takich, którzy nie mogąc znaleźć kontaktu ze swoją parafią, albo szukając w internecie jakichś transmisji, albo zupełnie przypadkiem trafiając na nasz kanał na YouTubie, włączyli się w życie naszej parafii. Dzisiaj wypada mi za to podziękować. Jestem za to bardzo wdzięczny, że tworzyliśmy wirtualną wspólnotę. Ale czas stawiania łapek pod transmisją, on już się dzisiaj kończy. I dzisiaj trzeba już mówić amen, ale w kościele. Dziękuję za tworzenie tej wspólnoty. Dziękuję za to, że mimo trudnych sytuacji, jak się na początku wydawało tragicznych, z perspektywy dzisiaj to trochę inaczej wygląda, ale wtedy to było przerażające, że w tym czasie zdaliśmy doskonale egzamin. Wszyscy. Wszyscy. Ja nie miałem najmniejszych problemów z limitem osób w kościele, z zachowaniem zasad. Nawet dzisiaj jeszcze te wszystkie zasady, które trzeba zachować, bo trzeba je zachować. Nie mamy z tym problemu. Za to jestem bardzo wdzięczny, za to, że uważnie bardzo obserwowaliśmy to, co się dzieje w naszej parafii i czytaliśmy na bieżąco, byliśmy z tymi sprawami. Jestem bardzo wdzięczny. Także jestem bardzo wdzięczny tym, którzy za stronę techniczną odpowiadali. Ich nie było widać, ale efekt ich pracy było widać. Przede wszystkim tutaj Dominik nasz. Dominik, pokaż tu się, chodź tutaj teraz. <laughs> Twoje 5 minut. O właśnie, Dominik, to on właśnie. To on właśnie, jestem bardzo wdzięczny, bo ja sam nie dałbym rady i myślę, że księża też nie poradzilibyśmy sobie. Bardzo też pomocny był nasz pan Marek, organista, który ze sprawami technicznymi, internetowymi jest i komputerowymi jest za pan brat i tutaj we dwóch działali. Jeszcze Artur Dernowski, który z Siedlec przyjeżdżał, pomagał nam to wszystko zestawiać, ustawiać. Ekipa taka techniczna, która bardzo mocno nam pomagała i bez ich pomocy myślę, że nasze transmisje wyglądałyby zupełnie inaczej, byłyby takie byle jakie trochę. Bardzo dziękuję.
Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, taka też bardzo istotna, bo w tym czasie dzisiaj kończymy pewien etap. Jutro kończy się dyspensa od uczestnictwa w niedzielnej mszy świętej, więc musimy wrócić, powinniśmy wrócić do kościoła. Ja chciałbym jeszcze bardzo podziękować za to naszym księżom, którzy w tej sytuacji bardzo trudnej dla nas wszystkich, mimo trudności, mimo że czasami proboszcz po ścianach chodził, to mimo wszystko myśmy się w tym wszystkim odnaleźli i razem żeśmy się wspierali. To było naprawdę doświadczenie dla nas bardzo ogromne, bo co innego, kiedy życie się toczy normalnie, wszystko zaplanowane, mamy swoje posiedzenia, narady, wszystko idzie tak, jak powinno iść, a co innego, kiedy decyzję trzeba było podejmować z minuty na minutę. I jeszcze ksiądz prałat też zasługuje na wyrazy wdzięczności, bo nie zdarzyło się ani razu, żebym cokolwiek powiedział księdzu prałatowi, a ksiądz prałat powiedział, że nie. Jeśli powiedziałem, że ksiądz prałat nie chodzi do kościoła, nie chodził. Powiedziałem, że może chodzić, chodził. Powiedziałem, że zakłada maskę i jest, bo jest w wieku starszym, nie ma problemu. Nie było nigdy problemu, chociaż ja miałem sam opory, żeby starszemu człowiekowi dawać polecenia. A ksiądz prałat to przyjmował z ogromnym zrozumieniem i takim posłuszeństwem całkowitym. Moi drodzy, jako parafia, jako wspólnota parafialna, wydaje mi się, że w tym naszym wieczerniku pandemicznym zdaliśmy egzamin na 120%. I za to jestem wdzięczny.